Kilka scen nakręcono na Śląsku. Brytyjsko-polsko-amerykańska strefa interesów z dwoma Oscarami. O tym będzie na koniec.
Godzina 14, czas na wiadomości.
Bezpieczeństwo, bezpieczeństwo i jeszcze raz bezpieczeństwo. Tak Andrzej Duda mówi o tematach rozmów w trakcie wizyty w USA. Zarówno prezydent, jak i premier Donald Tusk spotkają się jutro w Waszyngtonie z Joe Bidenem i przedstawicielami Kongresu. Duda będzie chciał przedstawić Amerykanom konkretną propozycję dotyczącą zwiększenia wydatków.